O nie, niestety nie mogę ich do... A więc nie mogę iść na zebranie
Teraz już? O!
Cześć, mam tu dzieciaki.
Słucham?
No, no masz, jestem dzieci.
Richard, skąd wziąłeś tego
z internetu.
I gdzie ja teraz znajdę przyzwoitą opiekunkę? Jesteście d... więc możecie się zająć... Tak, ale obiecajcie, że będziecie od...
Obiecuję, że będę strasznie odpowiedzialny i odpowiedzialnie wykonam moją odpowiedzialność.
Tak, od... Nie.
Nie macie pojęcia, co to znaczy odpowiedzialnie.
Nie.
To znaczy, że trzeba się zachowywać jak do... A przede wszystkim opiekować się młodszą. Czy mogę wam, chłopcy, za...
No jasne, mamo. Jesteśmy bardzo odprzy...
Odpowiedni.
No przecież mówię.
Richard, załóż wreszcie te...
Nie.
Richard, włóż...
Nie. <laughs> Nie chcę iść do...
Wyjścia to zebranie... Ty jesteś przecież... Mam nadzieję, chłopcy, że mogę wam za...
Spokojnie, mamo. Na pewno cię nie zabijemy.